Dobra, Gearsy 5. Fabuła na hardzie, czyli umieranie non-stop.
O. Nie wiem, co wybuchło i mnie zabiło.
Tak, tam na dole jest rzeźnia też. O, sorry, teraz ja zrypałem. Widzę, że odpalanie tej piły tutaj trochę trwa.
O, to dobrze, uff. To. Uff, to 1-1, dobrze, dobrze. <laughs> A, dobra, niektóre noszą ładunek wybuchowy na sobie.
Dobra.
A.
A, dobra. Tutaj. O Boże, dobra, zeskoczył z góry na mnie. Tak, te zacięcia są. O Boże, okej, to jest na jedno kliknięcie.
Oj, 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 oj.
Zjadło, co?
Kurde, nie, bo są tacy, co wybuchają, sorry.
Spoko, luz, luz, luz. A mi już na górze dobrze idzie, więc.
Dobra, już zaczyna się panika, dobra, nie żyję.
Dobra, tutaj my coś tu musimy zrobić na górze niestety. Nie wiem co, powiem szczerze.
Myślę, że tak, bo ich zaczynają przychodzić coraz więcej.
<laughs> Dobra, sorry. To jest NPC ze mną, on jest tak nieprzydatny. O Boże, dobra, nie wiem, niestety przeżył, zdech, sorry, ja zrypałem.
No jeszcze kilka razy i będę mógł cytować z pamięci te teksty.
Tak, o to chyba chodzi, nie? Żeby zrobić kultową grę, nie? <laughs> Sorry.
Prawdziwy stanie.
<laughs> Nie no, wkurza mi to, bo wiemy, że coś potem musimy zrobić i to jest tak niejasne w tej grze, co trzeba zrobić, że nie wiem, co trzeba zrobić. Centymetr tego, bo że robot gdzieś musi polecieć.
O, a teraz zaczyna się... No i teraz zrobi się... Zaraz już. Za dużo ich jest. Znaczy, w pewnym momencie wychodzi mi ich 5, a...
Nie no dobra, to już może. Okej, jest problem, kurczę.
Bo mi w pewnym momencie po prostu... O kurde.
Okej, sorry, mnie tu zjadło. Czy nie mam.
Brakuje w pewnym momencie już magazynka.
Czekaj, tam gdzie mam dziurę, czekaj, Dewonik coś mówi. No to jest tak głupie, widzicie, jaki to jest głupi design niestety. Tu chyba tu coś wisi w powietrzu, tak. O bo, czekaj. Jezu, tak.
O, fuck.
Znika, jak jestem zbyt blisko.
Sorry.
Aha, i to zginął. Dobra, okej. No Boże, Jezu. Najgorsze te przygłupy boty. Sorry, tu od razu poszło szybko. Bo to odpalanie tego Lancera to jest tak przygłupie. Bo jak źle odpalam w trakcie przeładowania, kiedy to najbardziej potrzebne się wydaje,
No.
no to sorry, bo tak się sprawdzam, czy mam jakiś melee atak, bo chyba jest pod V, ale teraz nie działa.
Spoko, spoko.
<laughs> Dobra, skończyła mi się animacja piłowania i zginąłem. Super.
O. Ale żyję.
Wow! Ty żyjesz, nie? Mi od razu coś wybuchło i śmierć. Tak, tutaj nie mogę nic zrobić już niestety. Dobra, ale widzę tak, pierwszą fazę, sorry, bo tak sprawdzam, wiesz, jak to speedrunować, bo to nie ma sensu tutaj się po prostu użerać.
Spoko, spoko, spoko.
A i. Ach, Jezu, dobra, sorry, ale już mam, widzę, da się, okej, dospeedrunuję się do ciebie i jesteśmy. Okej. Nie wiem, czy widziałeś, jak jest.
Okej, sorry, źle się ten... To tak wiesz, jak jest, nie wiem, czy oglądałeś ten film o przechodzeniu Dooma tam tego pierwszego etapu w ile, w 8 sekund czy coś takiego.
Ale ten, co klipuje się przez ściany? To czekaj, to nie, to w Quake'u było, dobra.
Nie, ten taki, co był pobicie tego speedrunu w Quake'u. <laughs> Sorry.
Aha, było, tak, był ten film, tak.
I to jest dokładnie to samo, że teraz czekam, aż mi się RNG przeciwników dobrze ustawi. <laughs>
<laughs>
Dobra, jestem przy tobie chyba. Tak, tutaj?
Tak, uważaj, on wybuchnie! On wybuchnie!
Dobrze, dobrze.
Nie.
Teraz nie wiem, okej, ale już jestem na tobie, nie? No. I teraz musimy odkryć, co tu trzeba zrobić. <laughs> Tak, był tam, widzę go. Okej, niestety znowu mi RNG źle, sorry, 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 to chyba lepiej będzie przeskoczyć.
Spoko, spoko, a ja już sobie coraz bliżej. Nie, no to ważne, że do przodu.
Okej. Okej, sorry RNG. Przylepiło mnie zamiast przeskoczyć. Okej, sorry. Niestety zacząłem się bawić w piłowanie i ten. To jest Motip TV, co tu się dzieje? Robimy speedrun trudnego etapu. No, w Gearsach, sorry. Niestety RNG. Tutaj mam dwóch przeciwników, muszę ominąć ich koło stołu. No tam. Okej, sorry. Zrypałem maksymalnie. O Jezu, jak mi to wkurza teraz, to przylepianie się. Jezu, jak to jest zrypane.
O, już jesteś, bo wybuchło. Jak.
Okej, sorry, tylko tutaj niestety.
Dobra, teraz jest boss. Ja go zabiję, żebyś... A. <laughs>
Okej, dobra, tutaj da się, okej, mogę cię no, sprawdzam, sorry, teraz staw tutaj ten. Ale to jest strasznie zły etap, powiem szczerze od razu.
Nie, no jasne, spokojnie. Trzeba się dobrze przygotować.
Jest fatalny, w sensie, bo tutaj to nie jest gra stworzona do walki w tak ciasnych korytarzach, bo żeby celować w nich to...
Nie, zdecydowanie, tak, to potwierdzam. Nie, no dla mnie tam na górze to było piekło.
A tutaj zwłaszcza, że ich tak dużo, nie, no to jest koszmar.
O, już jesteś, super.
O Boże, dobra. I ten... Tylko zobaczyć, czy można strzelbę.
Aha. O kurde, nie, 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 nie.
A, sorry, ja tak to nie wiem, tutaj...
Uff, dobrze zginąłeś, uff.
No.
Już prawie, <laughs> już mnie dojeżdżali prawie. Dobra, jesteś?
Nie wiem, co się dzieje, powiem szczerze, to się tylko turlam, żeby mi nic nie zrobili, ale nie.
Baguje się gra i to tak śmiesznie, bo w momencie jak ty wchodzisz, odpala się cutscenka i odcina mi sterowanie.
No. Aha.
I zabiły mnie, bo ja nie mogłem się bronić.
Jaka cutscenka w ogóle, o co tutaj chodzi?
To jest jakaś paranoja. Jest cutscenka, że wybucha przede mną, a jeżeli nie zdążę ich zabić przed twoim wejściem, to zabiją mnie, bo nie mogę się bronić.
Aha.
Odcina mi.
Okej, sorry. O, <laughs> przez drzwi mnie przepchał. No Boże, sorry.
Ups. Jeżeli coś mówisz, to przepraszam, nie słyszę, bo mam za głośną grę trochę. Więc jak strzelam, to nie słyszę nic.
No okej, Jezu, dobra.
Tak jak na wojnie.
Czego nie zrobię, to tak, no nie warta ta walka.
Okej, dobra, sorry. Nie no, to jest strasznie złe to zmienić te.
Tak, nie, to absolutnie. To ja się bardzo cieszę, że ty się męczysz. Ja sobie leżę.
Ale nie, ale w ogóle tam na dole to jest co za pomysł, bo tak... To nic nie działa z tego koopu, nie? Nie możemy się wspierać, nie możemy nic. Nastrali tego... Nie, to... Cieszę się, że nie wypowiadałem się ciepło o tych Gearsach jakoś więcej. Teraz je zjebie po prostu z góry na dół, bo jestem... Nie, bo zawsze podobały mi się te wysokie... Zawsze przychodziłem wszystkie Gearsy jedynkę i dwójkę na najwyższym i było spoko. A teraz jest jakaś patola taka maksymalna. Tak samo zresztą już widziałem, było w czwórce, sorry, no to ten. Też się jakoś to nie dało w to grać. Sorry, no ten. Dobra, sorry, nie, bo to się już irytuje trochę na tę strzelbę. A,
I gramy na hardzie, tylko gramy na szalon.
to nie jest hard, ta.
No błagam, na hardzie, co ty masz zbierać? 10 lat, żeby na hardzie grać?
O, teraz ty.
Nie wiem, co mnie zabiło, bo zabił mnie... Cutscenka mnie zabiła. Nie wiem, czy ty coś rzuciłeś mi na głowę?
Ty. To dobra, chyba że musimy najpierw odczekać tutaj, tak?
Nie wiem dlaczego, zginąłem według cutscenki.
Sorry, a teraz na szczęście ten.
Nie, mam jedną broń.
Czy nie mamy granatów? Za to nie ma czasu na granaty, tak? Zanim wyjmę granat i coś zrobię, to tutaj mnie zadepczą, tak?
Przepraszam, nie sobie przeładowałem.
Ciekawe. O, dzięki Bogu zmieśmy razem. Sorry, ten tekst jest dobry. Szczerze nie wiem, co tu zrobić teraz. No jest taka...
Nie, no już było dobrze.
Okej, sorry. O Jezu, sorry. To najgorsze są... To jest to, co Chmielarz pisał, że tę grę psują skrypty, bo gdyby to było tradycyjne, takie właśnie brutalne gearsy, to jest problem, że trzeba coś zrobić skryptowanego i nie wiadomo, o co chodzi. To nie o to chodzi, że są proste czy trudne gearsy, one są zrypane, tak? Bo to nie wiadomo, co to zrobisz, tak? Walczysz ludzików, jest asymetryczna walka na dwóch piętrach, tak? Nie możemy się wspierać razem, tak? Bo jakieś fajne etapy ten ze snajperków się osłania czy coś, tylko po prostu jest ten... Tak, przyjdziemy za szybko, to Jay umrze, bo mu się zepsuje cutscenka. O.
No właśnie to jest dziwne, bo...
A. Tak, więc nie wiadomo, tak, dlatego teraz nie raszuję, to zobaczmy, teraz zraszuję, tak?
Sorry. Coś ci mam tutaj zrobić? Kurczę, chyba. Aha. Jak ja tu wejdę do ciebie, no to.
Przede wszystkim nie zasłaniać! Może.
Okej. <laughs>
Nie widziałem, no, nie widziałem i...
Bo ci zasłoniłem, tak?
<laughs> Tak.
Okej.
Tak bardziej jak byłeś po lewej, to było spoko.
Okej, ale widzisz, trzeba, to jest kurde, nie chcę mówić, jaka dźwiękogra. <laughs> Trzeba po prostu obczaić sekwens nagle.
<laughs>
Dobra, sorry, bo to oczywiście zachciało mi się używać tego, bot nic nie robił.
Nie, no nie. No jest dobrze.
Okej, sorry. Więc to nie wiem, czy tutaj bota nie puszczać. Kurczę, nie rozumiem, czy bot miał pokazać drogę? Kurde. A. No nic, nic, nic. Tutaj no, sprawdzamy. Wtedy wyszło dobrze, nie wiem czemu. To jest niestety najsmutniejsze. A! Ja to muszę zrobić.
Tak, bo mnie bije.
Dobra, jest.
No i super.
Okej. Ej, mamy to. Spoko.
A szkoda, już się przyzwyczaiłem. Fajnie, fajnie, fajnie.
Tak, <laughs> właśnie będzie coś, głupio będzie coś nowego robić. Tak. <laughs>